Wiesz pan, panie Rosenfeld, ja postanowiłem się ochrzcić.
Ależ dlaczego, szanowny panie mecenasie?
Bo lepiej interes prowadzić w Warszawie niż w Kielcach.
Ja, proszę pana, mam dzisiaj wielką, wspaniałą uroczystość.
Wygrałeś pan w lotto?
Nie, szanowny panie, ja mam dzisiaj srebrne wesele.
To poczekaj pan jeszcze 5 lat i będziesz pan miał wojnę 30-letnią. Panie Cukerman, co to jest etyka zawodowa?
Ho, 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 szanowny panie, etyka zawodowa polega na tym, że jak w sklepie u mojego szefa klient kupuje coś za 60 zł i nie odbiera 40 zł reszty, to ja się ciągle zastanawiam, czy schować te 40 zł do kieszeni, czy podzielić się z szefem. Panie Cukerman, widzisz pan tamtego szanownego człowieka? Ja go postawiłem na nogi.
A to z pana szlachetny człowiek.
Tak, tak. Tak, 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 tak. Zanim został moim dłużnikiem, jeździł samochodem, a teraz chodzi pieszo.
Wiesz, Richard, ja bych tak chcioł fedrować na północnym biegunie.
Ale cóż ty się coś zachciało, chłopie?
Bo wiesz, tam jest pół roku noc. Ja bych tak leżał i spał wiela chca.
Ale ty zapomniał, że tam je pół roku dzień, to byś ty cwedrował, rozumiesz?
Co ty? Dyż mnie obowiązuje 8-godzinny dzień pracy.
Gnek, pożycz mi 200 złotych.
Chłopie, jo mom ino 100 złotych.
To dej te 100 złotych, a ta druga stuwa bierz mi dłużny. Richard, jak myślisz, co jest cięższe? Kilo pierza czy kilo żelaza?
Ty głuptoku, przeca kilo je kilo.
Jak jesteś taki mądry, to spójrz na kilo pierza albo kilo żelaza na noga, to się przekonasz.
Ty wiesz, Erich, jak mój synek szpetnie godo?
A rzykać już umie.
Co ty taki mały bajtel?
Panie doktorze, po wewnętrznej stronie ud pojawiły mi się takie zielone kółka.
Babo, a ty nie masz przypadkiem kochanka cygana?
A skąd pan wie?
Niech mu baba powie, że te jego kolczyki ze złota nie są ze złota.
Panie doktorze, mam takie wypieki.
No to życzę smacznego.
Panie doktorze, do której pan przyjmuje?
Zaraz, zaraz. Ta pełna. Ta pełna. Dzisiaj do tej.
Panie doktorze, strasznie boję się tej operacji.
Niech się baba nie boi. To moja setna, któraś w końcu musi się udać.
Panie doktorze, mój wnuczek tydzień temu połknął 5 złotych.
To czemu tego, babo, nie powiedziałaś mi tydzień temu?
Bo wtedy nie było mi potrzebne. Panie doktorze, za ile ja wyzdrowieję?
<laughs> Za jakieś 400.
Panie doktorze, nie mogę pić wody mineralnej, bo mi się odbija jajkami.
A to ciekawe, babo. Ty nie powinnaś mieć w ogóle jajek. Tobie się powinno odbijać ustami.